Nazywam się Zuzanna Kowalczyk i przez 28 lat życia zawsze byłam tą niewidzialną w rodzinie. Tą, która przychodzi sama na wesela, tą, na którą wszyscy patrzą z politowaniem, tą, o której szepczą za plecami. Ale tego dnia, na ślubie mojej młodszej siostry Martyny, wszystko się zmieniło. Tego dnia poznali prawdziwą mnie. Stałam przed lustrem w swoim mieszkaniu na Mokotowie, poprawiając granatową sukienkę od Zary. Nic ekstrawaganckiego, nic co mogłoby przyciągnąć zbyt wiele uwagi. Przez lata nauczyłam się być dyskretna, nie wyróżniać się, nie dawać powodów do plotek. Moja siostra Martyna zawsze była gwiazdą rodziny. Młodsza o 3 lata, piękniejsza, bardziej towarzyska, ta, która zawsze miała chłopaka u boku. Dziś wychodziła za mąż za Damiana Wójcika, syna właściciela sieci sklepów spożywczych w całej Warszawie. Rodzina Wójcików była znana z pieniędzy i z tego, że patrzyli na innych z góry. Gdy wsiadałam do taksówki na ulicy Puławskiej, telefon zadzwonił. Mama. Zuziu, pamiętaj, żeby się nie wtrącać w rozmowy dziś. Rodzina Damiana to poważni ludzie, bardzo wykształceni. I proszę cię, nie wspominaj o swojej pracy. Po prostu powiedz, że pracujesz w biurze. Uśmiechnęłam się gorzko. Mama nigdy nie rozumiała mojej pracy. Dla niej byłam po prostu księgową w jakiejś firmie. Nie wiedziała, że przez ostatnie 5 lat pracowałam jako główny analityk finansowy w Deutsche Bank, że moje raporty czytali prezesi największych polskich korporacji, że moja opinia mogła zadecydować o losie inwestycji wartych miliony euro. Nigdy się tym nie chwaliłam w rodzinie. Po co? Zawsze i tak byłam w cieniu Martyny. Dobrze, mama, będę grzeczna, odpowiedziałam, patrząc przez okno na przejeżdżające ulice Warszawy. Kościół Świętego Aleksandra na placu Trzech Krzyży wypełniał się gośćmi. Po jednej stronie siedziała moja skromna rodzina, mama, tata, kilku wujków i ciotek. Po drugiej stronie dumnie prezentowała się rodzina Wójcików. Eleganckie kobiety w markowych sukniach, mężczyźni w garniturach, które kosztowały więcej niż przeciętna miesięczna pensja. Gdy weszłam do kościoła sama, od razu poczułam na sobie spojrzenia. O, patrz, siostra panny młodej znowu sama, usłyszałam szept jednej z kobiet po stronie Wójcików. Ile ona ma lat? 30. I wciąż niezamężna, dodała druga. Martyna mówiła, że pracuje gdzieś w biurze. Pewnie nie stać jej na porządnego faceta, zaśmiała się trzecia. Usiadłam w wyznaczonym mi miejscu, udając, że nie słyszę. Ale każde słowo wbijało się we mnie jak nóż. Ceremonia przebiegła pięknie. Martyna wyglądała jak księżniczka w sukni za 20 000 złotych, Damian dumnie stał u jej boku. Gdy składali sobie przysięgi, pomyślałam o tym, czy kiedyś będę miała swój dzień. Czy kiedyś ktoś będzie na mnie patrzył z taką miłością.
Po ceremonii wszyscy przenieśli się do ekskluzywnego hotelu Regent Warsaw na Senatorskiej. Sala weselna wyglądała jak z bajki, białe kwiaty, kryształowe żyrandole, stoły nakryte najlepszą porcelaną. Usadzono mnie przy stoliku z dalszą rodziną, z dala od stołu młodej pary i rodziny Wójcików. Podczas koktajlu przed obiadem stałam sama przy barze, popijając prosecco i obserwując gości. Rodzina Damiana grupowała się razem, głośno rozmawiając o swoich biznesach, wakacjach w Hiszpanii i nowych samochodach. Czasami rzucali w moją stronę spojrzenia pełne politowania. Zuzia, prawda? Podeszła do mnie Beata Wójcik, matka pana młodego. Kobieta po 50, z perfekcyjnie ułożonymi włosami i makijażem, który musiał kosztować więcej niż moja miesięczna pensja. Martyna mówiła, że pracujesz w jakimś biurze. Tak, w sektorze finansowym, odpowiedziałam krótko. Aha, rozumiem. Cóż, nie każdy może prowadzić własny biznes jak my, uśmiechnęła się protekcjonalnie. A partnerów nie ma. W twoim wieku to już najwyższy czas pomyśleć o założeniu rodziny. Martyna tak mądrze postąpiła, znajdując sobie Damiana. Poczułam, jak twarz mi płonie. Koncentruję się na karierze, odpowiedziałam. Kariera to jedno, ale kobieta bez rodziny to... Zawiesił głos, wzruszając ramionami. Cóż, każdy ma swoje priorytety. Odeszła, zostawiając mnie z uczuciem, jakbym dostała policzek. Przez resztę koktajlu starałam się być niewidoczna, ale słyszałam urywki rozmów. Ta starsza siostra to prawdziwy żenujący widok. Trzeba było jej nie zapraszać, psuje rodzinne zdjęcia. Biedna Martyna musi się wstydzić za taką rodzinę. Gdy wszyscy usiedli do obiadu, wstałam, żeby iść do toalety. Musiałam się uspokoić, zebrać w sobie. Ale gdy przechodziłam obok stołu rodziny Wójcików, usłyszałam rozmowę, która złamała mi serce. Tata, dlaczego musieliśmy zapraszać całą rodzinę Martyny? Narzekał Damian do swojego ojca. Tradycja, synu. Ale się martwię o wizerunek naszej rodziny. Ta starsza siostra to prawdziwy problem wizerunkowy. Samotna, bez perspektyw. Pewnie będzie się naprzeć na nasze kontakty biznesowe, odpowiedział Ryszard Wójcik, ojciec pana młodego. A jeszcze ta jej praca w jakimś biurze. Pewnie zarabia grosze, dodała ciotka Damiana. Martyna powinna była lepiej pomyśleć o swojej rodzinie przed ślubem. Stanęłam jak wryta. Czułam, jak łzy napływają mi do oczu. Chciałam uciec, schować się, zapomnieć o tym wszystkim. Ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Przepraszam, czy to przypadkiem nie jest Zuzanna Kowalczyk? Usłyszałam za sobą męski głos. Odwróciłam się i zobaczyłam wysokiego, siwowłosego mężczyznę po 60. Wyglądał znajomo, ale nie mogłam go umieścić. Tak, To ja, odpowiedziałam niepewnie. Mężczyzna nagle się wyprostował i wykonał głęboki ukłon. Pani dyrektor, to dla mnie zaszczyt spotkać panią tutaj. Jestem Marek Zawadzki, wuj Damiana. Moja firma, Zawadzki Construction, kilka razy korzystała z pani analiz finansowych. Pani raporty uratowały nas przed katastrofalną inwestycją w Krakowie 3 lata temu. Cała sala nagle zrobiła się cicha. Wszystkie głowy obróciły się w naszą stronę. Rodzina Wójcików patrzyła z otwartymi ustami. Panie Zawadzki, miło mi pana poznać, odpowiedziałam, odzyskując pewność siebie. Cieszę się, że nasze analizy okazały się pomocne. Pomocne, zaśmiał się. Pani uratowała nam biznes. Gdyby nie pani ostrzeżenia o problemach finansowych dewelopera, stracilibyśmy 20 milionów złotych. Beata Wójcik podeszła bliżej, jej twarz wyrażała szok. Marek, o czym ty mówisz? To jest siostra Martyny, pracuje w jakimś biurze. W Deutsche Bank, jako główny analityk finansowy, przerwał jej stanowczo Marek Zawadzki. Pani Zuzanna to jedna z najbardziej szanowanych ekspertek finansowych w Polsce. Jej podpis na raporcie może zadecydować o powodzeniu lub porażce inwestycji wartych miliardy złotych. Atmosfera w sali całkowicie się zmieniła. Goście zaczęli szeptać między sobą, ale tym razem nie z politowania, a z respektu. Ryszard Wójcik podszedł do nas z wyrazem całkowitego zakłopotania na twarzy. Pani Zuzanna, musi pani wybaczyć nasze nieporozumienie. Nie wiedzieliśmy o pani pozycji zawodowej, powiedział, wyciągając rękę. Uśmiechnęłam się chłodno. Rozumiem. Czasami warto najpierw poznać ludzi, zanim się ich ocenia. Przez resztę wieczoru wszystko się zmieniło. Ludzie, którzy wcześniej mnie ignorowali, teraz podchodzili z szacunkiem. Biznesmen za biznesmenem prosił o wizytówkę, o możliwość umówienia spotkania. Beata Wójcik, która wcześniej traktowała mnie protekcjonalnie, teraz nie odstępowała mnie na krok, opowiadając o swoich planach inwestycyjnych. Zuziu, dlaczego nigdy nie mówiłaś o swojej pracy? Zapytała Martyna, gdy zostałyśmy same przy stole. A po co? Myślałam, że rodzina ceni mnie za to, kim jestem, a nie za to, ile zarabiam, odpowiedziałam szczerze. Martyna spuściła wzrok. Przykro mi za to, jak cię dzisiaj traktowali. Nie wiedziałam. Wiem, kochanie. Ale to dobra lekcja dla wszystkich. Kropka. Gdy wesele dobiegało końca, Marek Zawadzki podszedł do mnie jeszcze raz. Pani Zuzanna, czy mogę prosić o prywatną rozmowę?
Odeszliśmy na bok, z dala od innych gości. Chciałem panią zaprosić do współpracy. Planuję ekspansję mojej firmy na rynki zagraniczne i potrzebuję kogoś z pani doświadczeniem jako głównego doradcę finansowego. Oferta to 1 200 000 złotych rocznie plus udziały w zyskach, powiedział poważnie. Zatkało mnie. To było niemal dwukrotnie więcej niż moja obecna pensja. To bardzo hojna oferta, panie Zawadzki. Ale dlaczego akurat ja? Bo pani reputacja w branży finansowej jest nieskazitelna. Bo pani analizy są najdokładniejsze w Polsce. I bo po tym, jak zachowała się pani dzisiaj z godnością mimo niesprawiedliwego traktowania, wiem, że ma pani charakter, jakiego potrzebuje w swojej firmie. Następne tygodnie były jak tornado zmian. Złożyłam wypowiedzenie w Deutsche Bank i przyjęłam ofertę Marka Zawadzkiego. Moja nowa posada oznaczała nie tylko znacznie wyższą pensję, ale też pakiet benefitów, który obejmował służbowy samochód, nowego BMW X5, prywatną opiekę medyczną i 3-dniowy urlop rocznie. Pierwszego dnia w nowej pracy dostałam gabinet na najwyższym piętrze biurowca Zawadzki Construction przy Alejach Jerozolimskich. Z okna widziałam całą Warszawę. Mój asystent, młody absolwent SGH o imieniu Tomasz, zaprowadził mnie na spotkanie z całym zarządem. Proszę Państwa, to Zuzanna Kowalczyk, nasza nowa główna doradczyni finansowa, przedstawił mnie Marek Zawadzki 12 mężczyznom w garniturach. Pani Zuzanna będzie odpowiedzialna za wszystkie nasze inwestycje zagraniczne. Pierwszym moim zadaniem była analiza możliwości ekspansji firmy na rynek niemiecki. Przez następne 3 miesiące pracowałam po 14 godzin dziennie, analizując niemieckie prawo budowlane, rynek nieruchomości i możliwości finansowania. Mój raport miał 120 stron i zawierał szczegółowy plan inwestycji wartej 150 milionów euro. Zuzanna, to jest genialne, powiedział Marek, czytając mój raport w swoim gabinecie. Nigdy nie widziałem tak szczegółowej analizy. To może zmienić przyszłość całej naszej firmy. I rzeczywiście zmieniło. W ciągu 6 miesięcy Zawadzki Construction podpisało kontrakt na budowę luksusowego osiedla mieszkaniowego w Berlinie. Wartość kontraktu to 200 milionów euro. Jako główny architekt tej transakcji dostałam premię w wysokości 200 tysięcy złotych. Z tymi pieniędzmi kupiłam mieszkanie w apartamentowcu na Wilanowie. 120 metrów kwadratowych, dwa balkony z widokiem na park, miejsce w garażu podziemnym. Kosztowało 2 miliony złotych, ale mogłam sobie na nie pozwolić. Po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę niezależna. Ale prawdziwa zmiana przyszła rok później, gdy Marek Zawadzki zdecydował się przejść na emeryturę i zaproponował mi objęcie stanowiska wiceprezesa firmy. Zuzanna, przez ten rok udowodniłaś, że jesteś najlepszym wyborem. Firma nigdy nie miała lepszych wyników finansowych. Chcę, żebyś została moją następczynią, powiedział podczas spotkania w jego gabinecie.
Panie Marku, to ogromna odpowiedzialność, odpowiedziałam, czując, jak serce wali mi w piersi. Właśnie dlatego oferuję to tobie. Pensja to 2 miliony złotych rocznie plus 20% udziałów w firmie. Będziesz drugą najważniejszą osobą w Zawadzki Construction. Przyjęłam propozycję bez wahania. W wieku 30 lat zostałam wiceprezesem jednej z największych firm budowlanych w Polsce. Moja historia trafiła na pierwsze strony biznesowych gazet. Forbes umieścił mnie na liście najważniejszych kobiet w polskim biznesie. 6 miesięcy później dostałam telefon od Martyny. Zuzia, mam prośbę, powiedziała niepewnie. Damian ma problemy z biznesem. Banki odmawiają mu kredytu na rozszerzenie sieci sklepów. Czy mogłabyś mu pomóc? Uśmiechnęłam się gorzko. Damian, który nazywał mnie problemem wizerunkowym, teraz potrzebował mojej pomocy. Przekaż mu, żeby umówił się na spotkanie przez mojego asystenta. Standardowa procedura, odpowiedziałam chłodno. 2 tygodnie później Damian siedział w moim gabinecie, nerwowo skręcając czapkę w rękach. Wyglądał jak zawstydzony chłopiec, nie jak pewny siebie biznesmen z wesela. Zuzanna, czyli pani Kowalczyk, zaczął niepewnie. Chciałem przeprosić za tamto wesele. Nie wiedzieliśmy, kim pani jest. Byłam tą samą osobą, co teraz, Damian. Różnica jest taka, że teraz wiecie o mojej pozycji zawodowej, odpowiedziałam spokojnie. Masz rację. Zachowaliśmy się okropnie. Czy możesz mi pomóc z kredytem? Potrzebuję 3 milionów złotych na rozszerzenie biznesu. Przejrzałam jego dokumenty finansowe. Jego firma rzeczywiście miała potencjał, ale także poważne problemy z płynnością finansową. Mogę ci pomóc, ale pod pewnymi warunkami, powiedziałam. Po pierwsze, będę wymagała 20% udziałów w twojej firmie jako zabezpieczenie. Po drugie, wszystkie poważne decyzje biznesowe będziesz podejmował po konsultacji ze mną. Po trzecie, cała twoja rodzina, włącznie z twoimi rodzicami, wyśle mi pisemne przeprosiny za zachowanie na waszym weselu. Damian przełknął ślinę. To bardzo twarde warunki. To standardowe warunki biznesowe. Albo je przyjmujesz, albo szukasz finansowania gdzie indziej, odpowiedziałam chłodno. Tydzień później otrzymałam eleganckie kartki z przeprosinami od całej rodziny Wójcików. Ryszard Wójcik napisał: Szanowna pani Zuzanno, proszę przyjąć nasze najszczersze przeprosiny za nieodpowiednie zachowanie podczas wesela naszych dzieci. Nie ma usprawiedliwienia dla naszego braku szacunku. Z poważaniem, rodzina Wójcików.
Damian przyjął moje warunki. W ciągu roku jego biznes wzrósł o 80%. Moje 20% udziałów oznaczało dodatkowe 1,5 miliona złotych rocznego dochodu. Ale najpiękniejsza chwila przyszła rok później, na chrzcinach pierwszego dziecka Martyny i Damiana. Całą ceremonię organizowano w tym samym hotelu co wesele. Tym razem jednak atmosfera była zupełnie inna. Gdy weszłam do sali, wszyscy goście wstali z szacunkiem. Beata Wójcik podbiegła do mnie pierwsza. Pani Zuzanno, jak miło panią widzieć. Słyszałam, że firma Zawadzki Construction dzięki pani osiągnęła rekordowe zyski, powiedziała z entuzjazmem. Cieszę się waszymi sukcesami, odpowiedziałam uprzejmie. Podczas obiadu Marek Zawadzki wstał z kieliszkiem szampana. Chciałbym wznieść toast za Zuzannę Kowalczyk, najlepszego wiceprezesa, jakiego mogłem sobie wymarzyć. Dzięki niej nasza firma podbiła europejskie rynki i osiągnęła zyski, o których wcześniej mogliśmy tylko marzyć. Wszyscy goście wstali i oklaskiwali. Spojrzałam na twarze ludzi, którzy półtora roku wcześniej traktowali mnie z pogardą. Teraz patrzyły na mnie z szacunkiem i podziwem. Po toaście podeszła do mnie młoda kobieta, córka jednego z biznesmenów. Pani Zuzanno, jestem Anną Kowal. Studiuję finanse na SGH. Czy mogłabym prosić o radę karierową? Chciałabym zostać taką bizneswoman jak pani. Uśmiechnęłam się ciepło. Oczywiście. Najważniejsza rada to, nigdy nie pozwól innym definiować twojej wartości. Wierz w siebie i rób swoją robotę najlepiej, jak potrafisz. Reszta przyjdzie sama, kropka. Gdy wieczór dobiegał końca, Martyna podeszła do mnie z małym Michałkiem na rękach. Zuzia, chciałam ci podziękować za wszystko, co robiłaś dla nas. Za pomoc Damianowi, za cierpliwość z naszą rodziną. Wiem, że nie zawsze cię docenialiśmy. Martyna, jesteś moją siostrą. Zawsze cię będę wspierać, odpowiedziałam, biorąc małego Michałka na ręce. Ale chcę, żebyś wiedziała, że teraz cię podziwiam. Nie za pieniądze czy pozycję, ale za to, jak się trzymasz, za twoją siłę. Chciałabym, żeby Michałek miał taką tetę jak ty, kropka. Po raz pierwszy od dawna poczułam łzy szczęścia w oczach. Dziś, 3 lata po tamtym weselu, moje życie wygląda zupełnie inaczej. Jestem prezesem własnej firmy doradczej, Kowalczyk Financial Advisory, która współpracuje z największymi korporacjami w Europie. Moja firma zatrudnia 25 osób i ma biura w Warszawie, Berlinie i Londynie. W zeszłym roku Financial Times umieścił mnie na liście 50 najważniejszych kobiet w europejskim biznesie. Moja historia, od niewidzialnej siostry do prezesa firmy, stała się przypadkiem studiowanym na uniwersytetach biznesu. Ale najważniejsze jest to, że nauczyłam się szanować samą siebie. Nie pozwalam już nikomu traktować mnie z góry. Wiem, ile jestem warta i wymagam odpowiedniego traktowania.
Kilka miesięcy temu spotkałam na konferencji biznesowej w Londynie Piotra Nowaka, dyrektora finansowego międzynarodowej korporacji. Inteligentny, charyzmatyczny, z poczuciem humoru. Po raz pierwszy od lat spotykam mężczyznę, który traktuje mnie jak równą sobie, który podziwia moją inteligencję i osiągnięcia. Zaczynamy się spotykać, powoli, ostrożnie. Nie spieszę się z niczym. Nauczyłam się, że prawdziwa miłość to ta, która cię buduje, a nie ta, która każe ci się ukrywać. Na ostatnim spotkaniu rodzinnym, na imieninach taty, atmosfera była zupełnie inna niż kiedyś. Wszyscy pytali o moją pracę, o plany biznesowe, o podróże służbowe. Ale najważniejsze było to, że w końcu czuli się ze mną naturalnie. Nie musieli udawać, że jestem kimś innym. Zuzia, pamiętasz, jak mama mówiła ci, żebyś nie wspominała o swojej pracy na weselu Martyny? Zapytał tata przy obiedzie. Pamiętam, uśmiechnęłam się. Byłem wtedy taki głupi. Myślałem, że chronimy cię przed zakłopotaniem. A tak naprawdę wstydziliśmy się sami siebie. Nie rozumieliśmy, kim jesteś. Tato, to już przeszłość. Ważne, że się z tego nauczyliśmy. Nauczyliśmy się, że nasza córka to nie tylko nasza duma, ale przykład dla wszystkich kobiet, że można wszystko osiągnąć, jeśli się w siebie wierzy. Ostatnio dostałam zaproszenie na wesele córki jednego z moich klientów. To będzie pierwsza taka impreza, na którą idziemy z Piotrem. Tym razem nie będę tą samotną kobietą, na którą wszyscy patrzą z politowaniem. Będę tam jako szanowana bizneswoman, u boku mężczyzny, który mnie kocha za to, kim jestem. Ale najważniejsze jest to, że nawet gdybym przyszła sama, nie wstydziłabym się już tego. Nauczyłam się, że wartość kobiety nie mierzy się tym, czy ma partnera, ale tym, co osiągnęła własnymi siłami, jak traktuje innych i jak sama siebie szanuje. Czasami myślę o tamtym dniu na weselu Martyny, o tym, jak czułam się wtedy mała i nieważna. Jak pozwalałam innym definiować moją wartość. Jak wierzyłam, że jestem mniej ważna od swojej młodszej siostry tylko dlatego, że nie miałam męża. Dzisiaj wiem, że największą wartością jest samoszacunek. Że nie można oczekiwać od innych szacunku, jeśli się samej siebie nie szanuje. Że prawdziwa siła to nie agresja ani zemsta, ale konsekwentne budowanie swojej pozycji i niepozwalanie nikomu na lekceważenie. Moja historia nie jest o zemście. To historia o tym, jak odnaleźć siebie, jak przestać się ukrywać, jak pokazać światu, kim naprawdę jesteś. To historia o tym, że nigdy nie jest za późno na to, żeby zacząć szanować samą siebie i wymagać tego samego od innych.
Jeśli czytasz tę historię i rozpoznajesz w niej siebie, jeśli też czujesz się niewidzialna w swojej rodzinie, pamiętaj, twoja wartość nie zależy od opinii innych. Zależy od tego, co robisz ze swoim życiem, jak traktujesz siebie i jak pozwalasz innym cię traktować. Nie ukrywaj się. Nie pozwalaj nikomu umniejszać twoich osiągnięć. Bądź dumna z tego, kim jesteś i czego dokonałaś. A jeśli jeszcze nie dokonałaś niczego, o czym marzyłaś, to nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. Tamtego dnia na weselu Martyny przestałam być niewidzialną Zuzią. Stałam się Zuzanną Kowalczyk, prezesem, liderką, kobietą, która wie, ile jest warta. I każdego dnia buduję tę wersję siebie jeszcze mocniej. To nie koniec mojej historii. To dopiero początek.